Jak usprawnić nadawanie uprawnień pracowników w firmie w rachmistrzu Nexo Pro? Jeśli w firmie jest wielu pracowników i chcesz przypisać im odpowiednie uprawnienia, zgodnie z wykonywaną przez nich pracą, to Nexo w wersji Pro jest jedynym słusznym wyborem. Na początku zacznij od zdefiniowania ról. W tym celu przejdź do ewidencji dodatkowych, konfiguracja, rolę użytkowników. Wybierz Dodaj i na początku uzupełnij pole nazwa. Odbieranie uprawnień odbywa się poprzez odznaczenie pola, a po odpowiednim odfiltrowaniu danych możesz skorzystać z przycisku Zaznacz, odznacz wszystko. Wybierz Zapisz. Od tej chwili, podczas dodawania oraz edycji użytkowników, możesz przypisać ich do nowo utworzonej roli, co oznacza, że będą posiadali tylko uprawnienia zgodne z rolą. Dodatkowo, możesz indywidualnie nadać oraz odebrać inne uprawnienia. Dzięki rolom oszczędzasz czas, ponieważ nie musisz nadawać poszczególnych uprawnień kolejnym pracownikom.